Hej, cześć, witajcie z tej strony Filifionki.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Filifionki.
I dzisiaj to będzie taki filmik pogadajkowy, już chyba pogadankowy, już chyba z pięćdziesiąty taki filmik na naszym kanale.
Po, pogadankowy.
No mam nadzieję, że się nie obrazicie, bo jak...
Ale spokojnie, nie będzie on długi, tak jak wcześniej był teraz niedawno. Znaczy, to było miesiąc temu, ale nasz ostatni filmik był strasznie długi i szczerze był dosyć nudny, bo tylko gadałyśmy do was.
No, no.
Chciałybyśmy poruszyć w tym filmie parę ważnych dla nas kwestii. I pierwszą taką kwestią jest y, to, że kiedy wyszły nowe konie, te na których teraz siedzimy, siedzimy, przepraszam, e, nagrałyśmy z tego naprawdę bardzo fajną aktualizację, ale niestety nasze komputery wszystko popsuły i nie zapisało się to, co zmontowała Nela, bardzo ładnie to wyszło. Em, więc za to was przepraszamy, że nie było tej aktualizacji.
No więc to jest jedno. I teraz druga rzecz. I my jesteśmy świadome tego, że filmiki na naszym kanale pojawiają się niezwykle rzadko, ale po prostu z takimi komputerami... O Boże, co to za <laughs> kropka tutaj wybuchła. Yy, z takimi komputerami to się trudno pracuje, ale już niedługo będziemy miały lepszy sprzęt, więc planujemy dla Was zrobić em, taką historyjkę jakby, w sensie nie historyjkę, nierealistyczne S S O, bo tego jest dużo na YouTubie i to jest też, no nie wiem, m- mnie zawsze nudzi oglądanie takich odcinków, więc yy, chcemy nagrać jakby mm, taką jakby historię, czy coś w tym stylu i jeśli by Wam się spodobała, to byśmy ją kontynuowały, ale ona się raczej pojawi po wakacjach.
No dobra. I bo wtedy zaczniemy bardziej jakby nagrywać odcinki coraz częściej, dlatego że po pierwsze będzie miały sprzęt, czas i będzie wszystko jakby trochę od nowa na naszym kanale, prawda? Tak można by powiedzieć.
No. I ogólnie następna rzecz, którą chcemy powiedzieć, bo możliwe, że <laughs> chcecie czasami nam zadać jakieś pytanie albo czegoś się dowiedzieć, bo nie jesteście czegoś pewni. W komentarzach zawsze można, no ale taką korespondencję w komentarzach to czasami po prostu nie, nie, nie ten, nie.
No trochę to dziwnie wygląda, wiecie, no.
<laughs> No, no właśnie, a poza tym, a w Star Stable to trudno nas czasami gdzieś tam złapać, więc y, możecie, ja, to znaczy głównie do mnie, ja będę to przekazywała Joasi, bo ja jestem aktywna, nie wiem, czy znacie taką grę Movie Star Planet i ja tam gram y, i możecie po prostu do mnie napisać, y, tutaj Wam się pokaże moja nazwa i możecie tam do mnie pisać, ja Wam będę odpisywała y, i będę aktywna, więc jakbyście mieli jakieś pytania, to już wiecie, gdzie je zadawać.
I mamy jeszcze dla was jedną informację, że jeśli byście chcieli, to możemy dla was też nagrać taką serię mm, Że będziemy odkrywać różne obszary, które są w S S O, które są przez nas nieodkryte, może przez was też. Więc możecie tam o nich też pisać w komentarzach, jeżeli coś wiecie, gdzie co szukać. Tutaj tak.
A więc słuchajcie, to by było chyba na tyle z rzeczy, którymi chciałyśmy się z wami podzielić. I nowe odcinki się pojawią albo jeszcze przed wakacjami, albo już po. I raczej po, chociaż może jest jakaś tam nikła szansa, że przed też się pojawią. No więc do zobaczenia.
I pa pa!
Pa, pa!
Ja!
Ember!
Ja!
I jakbyście się pytali, to tak, my zawsze śpiewamy przy nas... My zawsze śpiewamy przy nagrywkach, to jest nasz rytuał.
Tak.
Rytuał powitalny. Jeśli byście chcieli być prawdziwą filifionką, to musicie śpiewać, kiedy nagrywacie filmy.
Mogłybyśmy w sumie stworzyć kiedyś.
Weź, pójdę po żelki. A ty do mnie dojeżdżaj.
A komu to potrzebne?
Żelki?
Nie.
No to Ciusiu słodziutki. Ajajaj, ajajaj, ojoj, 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 ojejku, podziwiam słodziutką moją. Y, a więc tak, co ten, no. Dyniowa, dyniowa.
Gdzie to jest? On jest bardzo już opuszczony chyba.
Wujcio Google nam powie. Kogiel, mogiel, Google.
By tam przeskoczyć, bo tam jest droga dalej. I ja próbowałam przez nią przeskoczyć.
Ej, tam się chyba coś kryje w krzakach. O kurczę, lis to był, ale się przestraszyłam. Dobra, nagrywamy?
Nie.